Dobry lot i dzisiaj nagrywamy filmik, ponieważ nadszedł dzień długo wyczekiwany przez nas. Tak jak hodowcy wiedzą, wygraliśmy Puchar Świata w roku 2024 w Lidze Światowej, ale dzisiaj nadszedł ten moment, że pierwszy raz w historii Polski, polskiego gołębiarstwa ogólnie, Puchar Świata, czyli główna nagroda w Lidze Światowej za wygranie klasyfikacji generalnej przybyła do Polski. Do tej pory wygrywali hodowcy przede wszystkim z Niemiec, raz wygrał Pedro Porto, raz Erwin Laro z Włoch, także same wielkie nazwiska. <clears throat> Teraz się udało, że akurat po dominacji rodziny Zöllner bodajże przez 2 czy 3 lata z rzędu udało się wreszcie z tego miejsca trzeciego, które zajmowaliśmy bodajże dwukrotnie w ostatnich 2 latach, w końcu wygrać klasyfikację generalną i ten oto 12,5-kilowy, ponieważ to jest odlane, ręcznie wykonywany puchar odlany z brązu, dlatego akurat ta statuetka, ten puchar na pewno najcięższy w naszej kolekcji, bo waży 12,5 kg, także coś przepiękne, ręcznie zdobione, wytopione z brązu, także coś na pewno takiego, co do końca życia utkwi w pamięci. Niesamowicie się cieszymy, jesteśmy dumni, że udało się ten Puchar Świata zdobyć w roku 2024. Do tego doszły jeszcze właśnie puchar za zwycięstwo w dalekim dystansie w Lidze Światowej, a tutaj z kolei za sprint, również pierwsze miejsce, także rok niesamowicie udany. Poniekąd wcześniej też już przez 2, 3 lata wygrywaliśmy Ligę Światową sprintu dalekiego dystansu. Udało się teraz wygrać po raz pierwszy i tak samo, tak jak mówię, w klasyfikacji generalnej. Na czym polega Liga Światowa, ponieważ wielu hodowców się dopytuje. Tutaj akurat nie ma wybierania, jeżeli chodzi o Ligę Światową, właśnie Puchar Świata, bo to z początku się nazywało Liga Światowa, to jest tak samo jak w siatkówce czy tam w piłce nożnej, że czasem te nazwy się zmieniają. Na początku to cały czas używałem właśnie tej nazwy Liga Światowa, później jest to zmienione na Puchar Świata, tak samo tutaj widać, jest napisany Master World Cup Champion, czyli Puchar Świata i wyryte, akurat ładnie tutaj bardzo fajnie to wygląda, Maziarz Racing Team i flaga Polski, także <clears throat> jest to puchar, który zostanie już na zawsze z nami, ponieważ czasem się trafiały wcześniej jakieś puchary przechodnie i tak dalej, jak w różnych dyscyplinach. Tutaj akurat ten puchar już dożywotnio będzie Zamieszkiwał razem z nami. I tutaj, jeżeli chodzi właśnie o tą Ligę Światową, o Puchar Świata, na czym to polega? Jest to, tutaj nie można sobie wybierać wyników najlepszych koeficjentów, tylko trzeba po prostu zdobyć punkty na każdym locie. Także tutaj no, jest ta trudność, że tak jak przykładowo w Mistrzostwach Świata FCI jest kilka gołębników, można sobie wybierać, najlepsze wyniki się bierze koeficjent z danych wspólnych gołębników. Jeżeli przykładowo wysłaliśmy tam na, nie wiem, na 6 czy 8 wspólnych gołębników, wybieramy 2 czy 4 najlepsze wyniki w skali całego sezonu są po prostu sumowane. A tutaj, jeżeli chodzi o Ligę Światową, jest coś takiego jak Tour de France w kolarstwie, powiedzmy, czyli w ogóle jakikolwiek wyścig w kolarstwie, liczą się wszystkie etapy. I tutaj przyjmijmy, że przykładowo w tamtym roku Liga Światowa, w której braliśmy udział, były to wspólne gołębniki, które się do tego zaliczały. Był to Giewont, polski wspólny gołębnik, były to Tatry Derby, Słowacja, Algarve Great Derby, Portugalia, Thailand Master, Tajlandia, Derby Halkidiki, Grecja, Derby Zagrzeb, Chorwacja. I to były właśnie 7 wspólnych gołębników, z których wyniki liczyły się do Mistrzostw Świata. I tutaj na czym to polegało? Do Ligi Światowej zaliczają się wszystkie loty konkursowe na danym wspólnym gołębniku od 100 km. Czyli łącznie bodajże w tym roku były 42 loty konkursowe, które się zaliczały. Średnio powiedzmy po 5, 6, średnio po 6 lotów na Thailand Master akurat było chyba 7 lotów, a z kolei na którymś gołębniku było tylko 5 lotów konkursowych. To już nieważne. I są 42 loty od 100 km do finału, aż do tam finały są 420 km, 500 km i sumuje się czas przelotu pierwszego gołębia z drużyny typowanej, jaką się wyśle na ten dany wspólny gołębnik. Także tutaj wychodzi na to, że trudność jest niesamowita z tego względu, że tutaj, tak jak mówię, na początku się typuje drużynę, maksymalnie można wysłać 12 gołębi do Ligi Światowej. Także nie ma tak, że jak nieraz ktoś tam mówi, że ktoś wyśle 100 gołębi czy 50 gołębi, to ma większe szanse. To absolutnie nie, to dla tych twardogłowych, <laughs> że tak powiem, czy dla naszych hejterów, czy hodowców, ludzi, którzy się na tym kompletnie nie znają, a szerzą jakieś swoje herezje. Maksymalnie można wysłać 12 gołębi, nawet jak przypuszczalnie możemy powiedzieć, że ja wysyłam gdzieś, jako Maziarz Racing Team wysyłam sobie 200 gołębi na wspólny gołębnik. To choćbym wysłał 200 czy 500 gołębi na wspólny gołębnik, przed sezonem muszę wytypować dwunastkę typowaną, która będzie nam robiła punkty na danym wspólnym gołębniku. Nie ma, że wyślemy sobie 100 gołębi, ponieważ takie nieraz słuchy chodziły, że tam komentowali, że ktoś Maziarz dużo gołębi wysłał, to i miał łatwiej. No, tak jak mówię, to najpierw trzeba przestudiować regulamin, zapoznać się z nim, a dopiero później opowiadać bzdury swoje, bo to jest bez sensu i dlatego na nas to działa jak płachta na byka. Jeżeli ktoś nie ma wiedzy na jakiś temat, a się wypowiada i w dodatku jeszcze bzdury <laughs> opowiada właśnie i powiela, a inni to później powielają. Także tutaj maksymalnie 12 gołębi jest drużyna, która jest wybierana, typowana przed startem sezonu i pierwszy gołąb z tej drużyny Pierwszy gołąb z tej drużyny zdobywa punkty. I tutaj jest ta trudność, że jeżeli powiedzmy jest 5 etapów i gołąb w ciągu, tam jest czas przelotu gołębia, liczy się najkrótszy czas przelotu pierwszego gołębia i tutaj konkurs zazwyczaj trwa do drugiego dnia do godziny, w tym roku było do drugiego dnia do godziny 20. I tutaj jeżeli gołąb nie przyleci, na przykład w tym roku na Tatry Derby był bardzo ciężki sezon, jak na Słowacji bywa, i na przykład między innymi rodzina Zylner nie miała żadnego gołębia w pierwszym ani drugim dniu w czasie konkursowym, dlatego automatycznie odpadają z rywalizacji. Oni są dalej klasyfikowani, ale wiadomo, no, praktycznie jak już się pomija jakiś lot, jak gołąb nie wraca, no to nie ma możliwości wygrania tego Pucharu Świata. Tutaj po prostu trzeba na każdym jednym locie punktować, czy to będzie właśnie lot 100 km, 200, 300, 400, 500. Trzeba po prostu zaliczyć wszystkie loty konkursowe, żeby się liczyć. W tym roku akurat na wszystkich uczestników udało się czterem hodowlom bodajże zdobyć komplet konkursów, czyli z każdego lotu konkursowego w każdych warunkach, tak jak tutaj hodowcy słyszą, jest Chorwacja, była Polska, była Chorwacja, była Słowacja, była Portugalia, była Tajlandia, były Czechy, Talent Quattro. Zapomniałem jeszcze wcześniej wymienić, że też Talent Quattro się liczył w tamtym roku do Ligi Światowej. Także było to 7 wspólnych gołębników w różnych warunkach, na różnych prędkościach. Były finały na 1500 metrów na minutę, były finały, gdzie w pierwszy dzień były pojedyncze gołębie. Także tutaj no, w Pucharze Świata no, nie można sobie wybierać, co chcemy, co nam pasuje, tylko po prostu w każdych warunkach, czy z wiatrem, czy z bocznym, czy w upale, czy w jakichś tam, nie wiem, pochmurnych pogodach, z każdego kierunku te gołębie sobie muszą radzić. Jeden lot z 42 nam odpada, wtedy automatycznie, no, można powiedzieć, że w tej pierwszej trójce się nie znajdziemy. W tym roku, tak jak mówię, 4 drużyny zdobyły komplet konkursów. No to wygraliśmy my jako Maziarz Racing Team. Na drugim miejscu był bodajże Emil Denis i Dina Zirens, czyli hodowla. Emil Denis, no nie trzeba nikomu tego nazwiska przedstawiać, ikona sportu gołębiarskiego, zwłaszcza na dalekim dystansie, która fenomenalnie lata w Belgii na właśnie dalekim dystansie, a od kilku lat też pięknie, kapitalnie te gołębie latają na wspólnych gołębnikach, także Belgowie byli na drugim miejscu, na trzecim miejscu bodajże był Pedro Porto z Portugalii i czwarte miejsce zajął bodajże Jukel, chyba Jukel z Niemiec, ale tutaj nie jestem pewny, czy to był na pewno Jukel, no w każdym bądź razie nie pamiętam. Wiem, że na drugim miejscu właśnie był Emil Denis. Także tutaj, no, co więcej można powiedzieć, na pewno jest to rywalizacja, gdzie od zawsze naszym marzeniem było właśnie wygrać tego złotego skrzydlatego gołębia. Zawsze tam brakowało poprzednie sezony, potrafiliśmy wygrać właśnie Ligę Światową Sprintu, ale gdzieś na tych końcowych lotach, na tych finałach jeszcze to stado nie było tak fajnie wyklarowane, żeby można było uderzyć i zawalczyć z tymi hodowcami, którzy już 10, 15, 20 lat wysyłają wspólne gołębniki. W tym roku już Faktycznie udało się osiągnąć ten, no na pewno niewątpliwie największy sukces w naszej hodowli. Można powiedzieć, że Mistrzostwo Świata generalnie, które też zdobyliśmy przed dwoma laty, też jest ogromnym sukcesem. Wygrywanie Ligi Światowej sprintu tak samo, aczkolwiek tutaj ten rok 2024, no, jeżeli się wygrywa Ligę Światową sprintu, Ligę Światową dalekiego dystansu, Ligę Światową generalnie, do tego jeszcze w Mistrzostwach Świata końcem marca będą wyniki, też znakomite wieści, gdzie nie spodziewaliśmy się, że w Mistrzostwach Świata w tym roku tak się uda skompletować te wyniki. Na razie jeszcze nie zapeszamy, ale też to będzie absolutna czołówka na świecie w tym roku, także sezon 2024 przechodzi już do historii, już wysyłamy gołębie na nową edycję, ale ten 2024 na pewno był najlepszy w naszej karierze hodowlanej, jeżeli chodzi o Puchar Świata, o Mistrzostwa Świata, o Ligę Światową. Praktycznie na każdym froncie udało się zająć, bądź albo wygrać, albo zająć topowe miejsce, także jesteśmy niesamowicie dumni, zadowoleni. Widać, że ta praca hodowlana cały czas idzie do przodu, postępujemy cały czas i tak twierdzę, że można powiedzieć, my jesteśmy ambitną drużyną ogólnie, dlatego cały czas twierdzę, że jeszcze potrzebujemy troszkę, żeby ten absolutny top osiągnąć. Tutaj no, można powiedzieć, że no to jeszcze nawet dzisiaj rozmawiałem z Markusem Zylnerem właśnie, co mówi, że czego ty, Arek, jeszcze więcej chcesz, jak już wygraliście praktycznie wszystko, co się dało w tym 2024 roku. Teoretycznie tak, a praktycznie jeszcze, jeśli chodzi o tą selekcję, o hodowlę, o to, co można osiągnąć, myślę, że ten potencjał gołębi jeszcze nie jest maksymalnie uwolniony i dopiero, tak jak właśnie mówiłem, skupiamy się na wszystkich naszych najlepszych gołębiach odkupionych ze wspólnych gołębników. Jak w 100% ta hodowla będzie, w hodowli będzie 100% gołębi, które latają na wspólnych gołębnikach, w dodatku przeselekcjonowane bodajże z naszych 5-6 takich optymalnych linii, wtedy faktycznie można powiedzieć, będziemy pewni, że wycisnęliśmy z tej hodowli całkowitego maksa. Na razie są jeszcze rezerwy, myślę, że co rok będzie jeszcze lepiej, jeżeli chodzi tak samo o indywidualne wyniki, także tutaj walczymy w tym roku Ligę Światową. W Lidze Światowej w tym roku nie ma Giewontu polskiego, a na miejsce Giewontu wskoczyła Ukraina Master z Ukrainy. Także tutaj też jest bodajże jeszcze jedno miejsce takie, ponieważ myśmy wygrali właśnie ten puchar w tym roku, dlatego możemy też udostępnić tak jakby jedno miejsce do Ligi Światowej hodowcy z Polski. Także jeżeli ktoś byłby zainteresowany jeszcze wzięciem udziału w Lidze Światowej, no to trzeba wysłać gołębie na 7 tych wspólnych gołębników, które są akredytowane do Ligi Światowej, także wystarczy się z nami skontaktować. Ja tam już też pomogę w tych całych formularzach, w tej, można powiedzieć, papierologii, żeby się zgłosić do tej Ligi Światowej. Na razie z Polski w tym roku będzie uczestniczyło oprócz nas dwóch albo trzech hodowców, także jak będzie lista oficjalna, to później to na pewno będziemy publikować, także zapraszamy do kontaktu, jeżeli ktoś chciałby wygrać tego skrzydlatego gołębia, Puchar Świata, także tak mówię, jeżeli chodzi o wspólne gołębniki, o generalną klasyfikację latanie, bo to wiadomo, można wygrywać pojedyncze wspólne gołębniki, ale na pewno jeżeli się wygrywa klasyfikację generalną taką w cudzysłowie kolarską, gdzie Tak jak mówię, liczą się wszystkie etapy, nie wybiera się najlepszych wyników, nie wiem, z 10, z 20 gołębników, tylko trzeba lot po locie odbijać te gołębie systematycznie w każdych warunkach, na różnych kontynentach, na różnym kilometrażu, na gołębnikach sprinterskich, na gołębnikach katastrofalnych, bo wiadomo, derby Chalkidiki powiedzmy w Grecji jest jeden z szybszych gołębników, a na przykład Tatra Derby Słowacja jest jednym z najcięższych wspólnych gołębników, czy Thailand Master na bocznych wiatrach w Tajlandii, także te gołębie faktycznie muszą, hodowla musi być niesamowicie mocno ukierunkowana, zresztą tak samo w tym roku wystarczy powiedzieć, że za nami w Lidze Światowej są powiedzmy takie nazwiska jak no właśnie tam rodzina Zillner, akurat w tym roku troszkę gorzej odbili, jeżeli chodzi o Ligę Światową, ale tak samo Dieter Siebert, ikona sportu gołębiarskiego, wspólnych gołębników, Hans Paul Esser, który wygrywał już Zimbabwe i wiele czołowych wspólnych gołębników, no też w tym roku troszkę mu nie wyszło, Ronny de Muik, to są hodowcy, którzy Pedro Porto, Brinkman, słynne te bodajże teraz Finy, czy jak tam te gołębie się nazywają też, wielki partner Pipy i nawet na początku sezonu odgrażał się, że przychodzi do Ligi Światowej i chce tymi gołębiami faktycznie pokonać wszystkich, a to się okazało, że nie zmieścił się w pierwszej dziesiątce, także pycha kroczy przed upadkiem i tutaj też w tym roku okazało się, że rezygnuje i nie będzie właśnie startował w Lidze Światowej, bo jednak się mu nie podoba, także no, <laughs> tak to niestety jest. Najlepiej jest krytykować, komentować, czy udawać, kim się to nie jest, a później jak przychodzi do rywalizacji, to zaczyna się problem. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany właśnie wzięciem udziału w Pucharze Świata, tak samo teraz zbiórki na wspólne gołębniki cały czas do końca maja prowadzimy. Jeżeli ktoś chce wysłać gołębie na wspólne gołębniki za naszym pośrednictwem, zapraszamy do kontaktu. Tam ceny, tak jak mówiłem, to jest powiedzmy około 600 euro za drużynę 6 gołębi aktywowanych, czy to będą jakieś tam derby Chalkidiki w Grecji, czy Zagrzeb, czy Portugalia, Riacho, Algarve, Ukraina Master, Tatry Derby, no to najbardziej prestiżowe wspólne gołębniki w Europie. Zapraszamy do kontaktu. Tak mówię, kwotowo to wychodzi powiedzmy około 400-450 zł z transportem na gotowo już, także i wszystkie formalności i wszystko załatwia się u mnie. Także jeżeli są jeszcze chętni, którzy chcą wysłać tam kilka pojedynczych miejsc na transporty jeszcze mamy, tak jak mówię, jeździmy już od teraz w zasadzie od końca marca do końca maja na te wspólne gołębniki europejskie, do FCI, do Ligi Światowej, do Mistrzostw Świata. Zapraszamy serdecznie do kontaktu. Dobry lot.